Daliście mi sporo rad odnośnie tego bossa. Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense 6 na moim kanale, w kolejnym odcinku, na którym będziemy grali sobie Licza. Licza, który przypominam, na którym jest skrócony czas odnowienia umiejętności, to skrócony czas znacznie. Daliście mi mnóstwo rad po tym, jak nagrałem normalny poziom trudności, także dzisiaj postaram się z większości waszych rad skorzystać. Zanim zaczniemy, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawisz pod tym filmem pozytywną ocenę, jeżeli lubisz odcinki z bossów, będzie to zawsze dla mnie sygnał, że no nie wiem w sumie, będzie mi miło, będzie mi miło. <laughs> Co mam powiedzieć? Okej, zagramy sobie cash dropem i przyznam się, że już próbowałem dla was nagrać tego licza, ale zrobiłem jeden problem, znaczy jeden problem, jeden błąd i o tym zaraz powiem. Zacznijmy od cash dropa i teraz tak, przede wszystkim muszę pamiętać, o tym zapomniałem, to był pierwszy problem, jaki, znaczy pierwszy błąd, jaki popełniłem, że na liczu powinniśmy iść priorytetowo w marketplace'y, tak? Pamiętajcie, na liczu ważne jest pójście w marketplace'y, bo one regenerują wam życie i dodają wam punktów życia, a to jest ważne szczególnie na elitarnym liczu, żeby mieć coś, co te punkty życia wam po prostu będzie regularnie odnawiało. No i teraz tak, parę waszych pomysłów, waszych propozycji, na które ja bym w sumie nie wpadł, a faktycznie mają sens. Między innymi przetestowanie środkowego piątego tieru farmy, czyli Monkeynomics, bo tak się nazywa ten piąty tier, tak mi się wydaje, że należałoby to w ten sposób przeczytać. Generalnie jest to ulepszenie, skill na piątym tierze jest ulepszeniem skillu na czwartym tierze. Czwarty tier to jest taki trochę kredyt. Bierzecie golda na czwartym tierze, jak macie skilla, bierzecie golda, ale musicie go potem spłacić w trakcie trwania gry, więc to jest taki trochę kredyt. W ogóle mam 27 milionów expa na farmie, mega dużo. Natomiast Monkeynomics działa w ten sposób, że nie musicie tego spłacać, czyli będę mógł spamować tą umiejętnością, także dziękuję za tą radę. Widziałem ten komentarz i jak najbardziej uważam, że jest to świetny pomysł. Ktoś również mi pisał: Filip, zbuduj paragon do samolotu, bo przecież on ma moc... Paragon do samolotu ma chyba najlepszą umiejętność, jeśli chodzi o paragony, które w ogóle mają umiejętność. To wydaje mi się tak, że paragon do samolotu ma najlepszą umiejętność i my nią tutaj będziemy mogli spamować, więc na pewno chcę to zrobić za wszelką cenę. Dodatkowo postawię basen i zbudujemy jeszcze reaktor. Reaktor, czyli ulepszenie łodzi podwodnej pod górną ścieżkę, tutaj Energizer, to sobie weźmiemy i będziemy mieli jeszcze bardziej skrócony czas odnowienia umiejętności. Przecież to będzie super moim zdaniem, to będzie naprawdę spoko. Także no, dzisiaj będzie się działo. Ogólnie ja wymyśliłem taki pomysł na ten odcinek, że chciałem zbudować 3 paragony na tym pieńku, ale no raczej nie uda mi się tego zrobić, bo Tak jak zresztą możecie się domyślić, może tutaj? Okej, w tym miejscu. Tak postawmy. Nie uda mi się to, no bo trzy paragony tutaj mógłbym faktycznie postawić. Myślałem o paragonie do Ninja Małpki, do Boomeranga oraz do Dart Małpki, tylko że wtedy nie postawię samolotu, tak? Bo raczej czterech paragonów na jednym bossie nie dam rady postawić. Czy ja zrzuciłem sobie w końcu tego cash dropa? Bo nie pamiętam. Nie wiem, czy zrzuciłem, więc zrzucę teraz. Pewnie zrzuciłem, no to najwyżej dwoma zagramy. Ach, co mi tam. Stałem Monkey Village ulepszam na drugi tier na dolną ścieżkę. Dzięki temu w tym momencie za to płacimy 2400. Zapytacie, jaka to różnica? No normalnie jest za 2900, więc różnica jest całkiem spora. Moim zdaniem jak najbardziej warto sobie to ulepszenie kupić. Zwłaszcza że potem i tak marketplace'y będziemy sprzedawali, bo marketplace'y i tak są do sprzedaży. No i tak, jaki ja błąd zrobiłem, jak grałem dla was poprzedniego lycza, którego próbowałem nagrać i ostatecznie to w ogóle miałem problemy z pierwszym tierem. Przede wszystkim błąd, jaki popełniłem, był taki, że nie poszedłem w porę pod te marketplace'y, tylko na początku poszedłem pod snajpera. No i snajper, o ile wiadomo, fajnie, daje dosyć sporo golda i tak dalej, i tak dalej, no to niestety nie daje wam punktów życia. No i na początku, jako jednostka taka, pod którą snajper raczej nie jest jednostką, pod którą opłaca się iść na początku samym. Ten supply drop, zobaczcie, te dwa upgrade'y wymagają od was 10 tysięcy golda. Nawet ponad same te dwa upgrade'y, więc jest to taka jednostka, że nie opłaca się w nią iść od razu moim zdaniem, bo ja wiecie, postawiłem farmy, dwie farmy na 2.0.0 i już na snajpera zbierałem i mam wrażenie, że przez to mogłem stracić naprawdę sporo golda. Tutaj postaram się tego błędu nie popełnić, zbuduję trzy marketplace'y najpierw, a potem pójdziemy sobie, może nawet zamiast pod snajpera, to pójdziemy sobie pod śmigłowiec, chociaż akurat pójście pod snajpera jest wygodne, nawet przez wzgląd na defensywę, bo tak jak widzicie, tutaj mi ucieka mi trochę balonów, natomiast jeżeli pójdę pod snajpera, to on jest mega spoko, bo tutaj ma widzenie camo, tutaj ma bicie pancerza, więc wiecie, jak lecą balony z pancerzem, to on ogarnia, jak lecą balony z widzeniem, w sensie z kamuflażem, to on też ogarnia, więc to jest taki snajper, którego warto kupić na samym początku, więc to zdecydowanie, w sensie to ulepszenie 1-1-0, więc na to zdecydowanie, pod to zdecydowanie sobie pójdę, natomiast pod zarabianie pójdziemy sobie dopiero jak zbuduję 3 marketplace'y. Filip, czekajcie. A, bo nie, nie będę wznawiał, szkoda, no że sprzedałem tę farmę, będę trochę do tyłu, ale a co mi tam? A co mi tam, trudno, misklik, tak się zdarza, <laughs> tak się niestety zdarza. Dobra, zbudowałem 4 marketplace'y nawet, w sumie tak sobie zdałem sprawę, że to, co wam powiedziałem o tym snajperze w momencie, w którym ja gram Strikerem Jonesem, raczej nie ma sensu, bo camo opancerzone balony i tak nie polecą, a Striker Jones jest sam z siebie w stanie bić opancerzone balony, więc tak naprawdę ten snajper jest tylko i wyłącznie przeciwko camo balonom w tym momencie. Znaczy fajnie, że może być też opancerzony, ale próbuję powiedzieć, że to nie powinien być argument, który by was przekonał do tego, żeby wziąć właśnie Właśnie go. W sensie właśnie to ulepszenie. A to dlatego, że... Znaczy i tak środkową ścieżkę łączy się z górną. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie no, znaczy jestem praktycznie pewien, że środkową ścieżkę zawsze łączymy z górną. Nie kojarzę, żeby był jakikolwiek powód, żeby łączyć ją z dolną, ale może jest, nie wiem. No ja zawsze łączyłem z górną, możecie dać znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Mam naprawdę dużo golda, już widzę, więc możemy sobie pójść nawet teraz pod tego supply dropa. No jest zdecydowanie lepiej, powiem wam, jak poszedłem najpierw pod te farmy, niżeli jak oszczędzałem tego golda na snajpera i jak poszedłem pod snajpera na początku. To widzę, że teraz jest lepiej. Myślę, że możemy oszczędzać już na defensywę przeciwko Liczowi. Wprawdzie jest aż 8 rund i można by jeszcze trochę sobie, wiadomo, pofarmić i tak dalej. To wydaje mi się, że lepiej tutaj po prostu z wyprzedzeniem zbudować defensywę, zwłaszcza że mamy trochę tego golda, więc też nie ma, wydaje mi się, że nie ma co się jakoś specjalnie spinać. Tak sobie myślę, czy ja nie chcę Monkey Village na przykład tutaj postawić? No właśnie. Dałbym większy zasięg, bigger radius. Tutaj mógłbym postawić pewnie armatę, pewnie jeszcze by się zmieściła i byłaby nawet w zasięgu tego Monkey Village. Oj, no niestety nie, a szkoda. Ale nic, trudno, może sobie stać również tutaj. To wiadomo, będzie armata pod sterowce, no czy ja chcę tego Elite Snipera? No niech będzie. Niech będzie, Elite Sniper, szybko, bo szybko, ale przynajmniej więcej golda będzie z tych, wiecie, z tych paczuszek. <laughs> Ile tam golda z nich w sumie będzie, jak mam go tak ulepszonego? Zaraz zobaczymy, bo nie mam pojęcia. 3000? Chyba 3000. Oj, to jest bardzo dużo jak na ten moment. Oczywiście, że ulepszamy sticky bomby. Wiadomo, że mógłbym jeszcze trochę poczekać, bo w końcu licza jeszcze nie ma, ale ja wolę, wiecie, ja wolę tutaj dmuchać na zimne. Ktoś mi napisał również taki komentarz, że ten boss ma 50% mniej życia. I wydaje mi się, że to może być prawda, nie sprawdziłem tego, ale wydaje mi się, że to może być prawda. To jest coś, co ja też zauważyłem wczoraj, tak po prostu grając sobie, znaczy wczoraj, na wczorajszym odcinku, tak po prostu grając sobie, że faktycznie on może mieć trochę mniej tego życia, bo 15 tysięcy mi się zawsze wydawało, że Lich ma tak około 30 tysięcy, ale wydaje mi się, że możliwe, że jest tak samo z tym bossem, jak było z... Był bloonarius chyba? Z poprzednim bossem w każdym razie, z bossem, który był poprzednio, czyli że poruszał się szybciej, bo mi się wydaje, że on jednak porusza się odrobinę szybciej. Zobaczcie, on jest mega szybki na normalnym tempie. Na normalnym tempie on jest naprawdę strasznie szybki, więc mi coś tam, wiecie, coś tam... Coś mi podpowiada, że coś jest nie tak. <laughs> Coś mi, wiecie, tak podpowiada, że coś tutaj jest na rzeczy, nie? Coś tutaj jest na rzeczy, zobaczcie. On musi być bardzo szybki, skoro Ja zazwyczaj pamiętam, że na tego elitarnego licza to... Chociaż może mi się tylko wydaje, no właśnie nie wiem. Postawimy sobie trochę tak shooterów i postawię je po prostu ulepszone na 202. Tani upgrade to nas praktycznie, no niewiele nas to kosztuje, a zawsze, pamiętajcie, takie coś zawsze coś zmienić może. Dobra, widzę, że już nie mam problemów z HP, tak jak miałem jak poprzednio podchodziłem dla was do tej nagrywki. Mam tylko nadzieję, że nie uciekną mi te... Zestunujmy go. Patrzcie, ile to ma HP. Widzieliście? I to są jeszcze zupgrade'owane bomb shootery przez Strikera Jonesa. Masakra. Mam bardzo dużo golda. Myślę, że to jest taki moment, że można by z nim było coś zrobić. Ja wiem, co chcę z nim zrobić. Będziemy oczywiście szli pod farmienie, ale... Dobra, to moment, bo ja chciałbym sprzedać te marketplace'y i tu postawić po prostu farmy, ale nie mogę tego teraz zrobić, bo wyleczy to bossa, więc powiedzmy, że muszę się wstrzymać. Dobra. No dawaj, dawaj, po prostu to już jest tylko formalność pokonanie tego bossa. Super, udało się. Bardzo się cieszę. Sprzedajemy te marketplace'y, nie będziemy ich potrzebowali już w tym momencie. I stawiamy sobie powolutku. A właściwie to nie tak powolutku. Proszę bardzo, czwarty tier farmy już jest. Kolejny. Zrobimy tak, postawię... Właśnie, ile ja dam radę tutaj? Na pewno 4 farmy dam radę postawić. Bo tutaj jeszcze. Dobra, no niech tak będzie. To nie jest... Myślę, że jakbym dał trochę niżej, to Monkey Village, to zmieściłbym tu jeszcze jedną farmę, ale no nie jestem pewien. No nieważne, w każdym razie spoko. 4 farmy to też jest ok. I zbudujemy je na czwarty tier, wchłoniemy Monkey Polis, a potem będziemy szli pod te upgrade'y, o których wspominaliście. Natomiast na pewno warto dostawić tutaj druida. Druid generalnie zarabia też więcej golda za każdą farmę w zasięgu, ale może zanim to... A pod środkową ścieżkę oczywiście. Druid pod środkową ścieżkę zarabia więcej golda za każdą farmę w zasięgu. To jest coś, co też warto wiedzieć. To jest też coś, co mi pisaliście, co mi sugerowaliście. Postawię sobie śmigłowiec. Niech on stoi, może stać powiedzmy tutaj. Ojejku, tak, teraz będzie się tak trząsł, bo dałem mu, wiecie, że patrolował pomiędzy dwoma punktami i ustawiłem je obok siebie. I pyk, idziemy pod tego skilla, bo potrzebujemy coś, co doda nam punktów życia na kolejny tier. A z racji tego, że zrezygnowałem z marketplace'ów, to myślę, że no wiecie, tak jak mówię, no czegoś potrzebujemy. <laughs> Czegoś potrzebujemy. Też bardzo dużo golda będziemy zarabiali, tak mi się wydaje, na tych dwóch skillach łącznie. Wygląda na to, że mają przybliżony czas odnowienia umiejętności.
Więc też w miarę, no chyba nawet mają. Okej, ten śmigłowca ma trochę dłuższy czas, ale tak to jakiejś super, super różnicy nie ma. No i co, będę szedł tutaj oczywiście pod Monkey Town, to też jest upgrade, pod który zdecydowanie trzeba by pójść. No i jeśli chodzi o kolejny tier, no to to jest bardzo dobre pytanie, czy ja bym chciał kolejny tier tutaj pokonać. Wydaje mi się, że po prostu zagramy sobie druidem, tak? Że zagramy sobie druidem. Mam nadzieję, że dam radę zmieścić ich odpowiednią ilość. No nawet i tak wydaje mi się nawet, że tyle by mi wystarczyło. Nie wiem właśnie tylko, czy nie muszę pójść pod jeszcze jednego skilla. Na pewno pod to musimy pójść, żeby więcej zarabiać z tych farm. No i dobra, mam 5 rund do bossa. Wydaje mi się, że w takiej sytuacji ja sobie pójdę bardzo chętnie pod kolejnego skilla. Przede wszystkim, czy ja nie zmieszczę na pewno żadnej farmy nigdzie? O! Widzicie, jak to trzeba być czujnym. Się zmieści. <laughs> No i super. No i super, że się zmieściła. Dobra, no to teraz będziemy szli sobie pod oczywiście czwarty, znaczy piąty tier na dolną ścieżkę tutaj. Jestem ciekaw, czy to wystarczy, nie wiem, ale jestem dobrej myśli. No miejmy nadzieję, że tak. Dobra, mamy bossa. Pozwolę sobie pójść pod jeszcze jeden tier, jeśli chodzi o nasz... Znaczy pod jeszcze jeden śmigłowiec, żebym jednak tego życia miał trochę więcej. No i tak, dobrze było dostawić jeszcze jakiegoś druida. Okej. Będzie dawał zasięg, będzie miał zasięg na tego. Tak, wzmacnia go, super. Jeszcze jednego. Dobrze było, jak dam radę. Tu jest ta dart małpka. No nie, chyba nie zmieszczę. Znaczy mógłbym tu? Pyk. Tak, jest wzmocniony, dobra. Mógł być jeszcze bardziej wzmocniony, ale wydaje mi się, że taki upgrade jaki jest aktualnie, sądzę, że wystarczy. Po prostu widzę, że dajemy radę, więc też sądzę, że nie ma potrzeby tutaj jakoś specjalnie wydziwiać. Bardziej muszę się skupić, muszę pamiętać o tym, żeby używać na bieżąco tych umiejętności, które tu mam. Czyli żeby te skille śmigłowca po prostu. Okej, ten sterowiec jest dosyć wytrzymały, trzeba uważać. Dobra, daliśmy radę. Nie, jest naprawdę okej, jest naprawdę okej. Zaraz sprzedaję druida i idziemy pod... Aha, dobra, najpierw to tak, pójdźmy pod Monkey Polis, odbudowujemy powolutku nasze farmy. I zaraz będziemy sprzedam druida i będziemy mieli już jakieś, wiecie, podwaliny, tak to sobie powiedzmy, podwaliny do budowy. No właśnie, czekajcie, bo Monkey Polis też ma zawsze trochę większy zasięg, więc może... Nie, no nie zmieszczę tutaj, ale zmieścimy na pewno tutaj. Super. Dobra. Będziemy mieli już, wiecie, jakieś podwaliny do budowy piątego tieru na górną ścieżkę. I potem idziemy pod te skille, o których wspominaliście. Czyli potem będziemy budowali środkową ścieżkę. Piąty tier. Dobra, pyk. Ciebie sprzedajemy. W tym momencie mam mega dużo golda. No i tak, inaczej. Ciebie sprzedamy.
Postawimy tutaj. Zaraz powinniśmy dozbierać też do tego upgrade'u. Więc zaczniemy może od piątego tieru tutaj. Już nie wiem, czy to ma sens. Szczerze to chyba lepiej zaczynać od piątego tieru tego pod górną ścieżkę farmy i w ogóle albo pod górną ścieżkę farmy, albo pod środkową na tym trybie, jak mamy skrócony czas odnowienia umiejętności. No ale jak już tak poszedłem, no to niech już tak będzie. Mogę też pójść pod skille śmigłowców. To też nie wydaje mi się głupim pomysłem. Zwłaszcza, że tak jak mówię, trochę tych skilli może się okazać, że będę potrzebował. Muszę pamiętać też, żeby na bieżąco je klikać. Snajper nam już zarobił na pewno dużo, 88 tysięcy, no to nie jest byle co, to na pewno nie jest byle co. Dobra, mam to, Monkeynomics, zbudowałem. Musiałem sprzedać jeden czwarty tier, bo chciałem, żeby to Monkeynomics było w zasięgu tego Monkey Police, które również tutaj, wiecie, przez te upgrade'y zwiększa zarobek. I zobaczmy, ile to mi daje. Co odpalenie, bo jestem ciekaw. 12 tysięcy mamy. To jest naprawdę spoko wynik, 12 tysięcy to jest naprawdę mega. Postawiłem tutaj również małpkę z bumerangiem, ponieważ wydaje mi się, że będziemy budowali paragon na ten tier licza, który teraz nas czeka. I że będzie to paragon właśnie do małpki z bumerangiem. Tak postanowiłem, że jako pierwszy paragon może być całkiem spoko. Nie wiem, czy podzielacie moją opinię, ale no tak mi się wydaje, że może być to nawet okej wybór. Muszę tylko, wiecie, ogarnąć, żebym faktycznie miał odpowiednią ilość przebić. No i przede wszystkim odpowiednią ilość golda, bo póki co z tym goldem to jest ciężko. Na pewno tak, zagrajmy jeszcze techbotem na... Zagramy techbotem na to Monkeynomics, żeby po prostu odpalało się ciągle. A to widzę, że z tego też będzie można golda zbierać. No tak, no bo to też działa jak bank. Okej, spoko. Spoko, wydaje mi się, że na tym zarobimy. Że na tym zarobimy. Jak ze śmigłowcami. 35 tysięcy już zarobiłem na tym śmigłowcu, mega spoko. A na tej farmie 32 tysiące, no to zobaczcie, na tej 20, no na tej 48. No to zobaczcie, wcale nie jest, wiecie, wcale nie jest tak. Te śmigłowce to naprawdę robią tak jak, wiecie, można na nich zarobić tyle, co na czwartych tierach farmy, a nawet lepiej. Pod środkową, pod górną ścieżkę. Także mega spoko. No ale muszę jednak mieć z tyłu głowy, że będziemy potrzebowali zbudować ten paragon. A do tego jednak trzeba dużo golda, nie? Do tego jednak będzie trzeba dużo golda. Wiadomo, chociaż w sumie to 325 tysięcy nie jest aż tak dużo, ale będę potrzebował, wiecie, wszystkie te jednostki, które będą się składały na paragon, więc ja może sobie je postawię teraz. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Teraz ulepszam. Dobra, trochę małpek z bumerangiem nakupowałem, nie myślcie sobie, że nie. <laughs> No i teraz co? Będziemy czekali na te 300 tysięcy. Mam nadzieję, że mamy generalnie dwie rundy. Dwie rundy. Licz będzie zaraz, więc... Ale widzę, że szybko zarabiamy. No przez te skille, przez to, że mogę ciągle praktycznie z tego korzystać, zarabiamy naprawdę szybko. Zobaczcie, 120 tysięcy na tym już zarobiłem. Więc to jest naprawdę dużo. Wydaje mi się nawet, że ja bym się chciał pokusić o O ten upgrade. Tylko nie wiem, czy on nie leczy, aby licza właśnie. Bo dzięki temu otrzymujemy jeszcze bardziej skrócony czas odnowienia umiejętności. Więc to moim zdaniem też jest spoko. Nawet nie wiem w ogóle, co tutaj zadaje tyle damage'a temu liczowi, bo w sumie całkiem sporo damage'a coś mu zadało tutaj do tej pory. Wiecie, jaki widzę problem, że kurczę, ten paragon będzie tutaj i nie wiem, czy on zdąży... Wiecie, nie wiem, czy on zdąży zrobić aż tyle liczowi. No nie wiem sam, zobaczymy. Nie wiem też, czy golda nie mam dalej za mało, czy trochę nie popłynąłem z tymi optymistycznymi założeniami. No i teraz tak, na pewno też będzie problem. No tak, no bo teraz jeżeli ten licz... Dobra, czekajcie, bo rozważałem, czy nie sprzedać czegoś, ale na razie się wstrzymamy. A dobra, nie, sprzedajmy, ja go chcę uleczyć, bo nie chcę, żeby się... Nie chcę, że póki nie mam paragonu, żeby dotarło do tej czaszki. Nie chcę tego, bo ja nie wybronię tego sterowca, który on wypuści bez paragonu. Potrzebuję mieć paragonu, dlatego sprzedaję te jednostki, żeby go uleczyć. Jakby robię to świadomie. Dobra, let's go. Do it. Proszę, miej taki duży zasięg, żebyś był w stanie atakować licza. Tylko 28 poziom, to wcale nie jest wysoki poziom. Ale okej, robi robotę, jeśli chodzi o damage. Oj, robi olbrzymią robotę, jeśli chodzi o damage. Raczej nie muszę się martwić, raczej sytuacja mega spoko. No i dobrze, bo nie sprzedałem też żadnej farmy, a rozważałem, żeby sprzedać ten tier, żeby po prostu postawić ten paragon szybciej, ale to i tak by, wiecie, to by niewiele zmieniło, jakbym postawił ten paragon szybciej, bo licz był tutaj, więc ten paragon i tak by go nie atakował, natomiast tutaj widzę, że póki co dajemy radę, więc jest ok. Potrzebuję czegoś, co jest w stanie niszczyć te rzeczy, które licz wysyła, które wylatują z samego początku. Dobra, dobra, dobrze, że ten paragon ogarnia i że on szybko niszczy wszystko praktycznie, co ten licz zespawnuje. Tylko odpalam skilla strikera, super. Dobra, mamy to, mamy to, ale już się przestraszyłem. Już się przestraszyłem. No, przed nami będzie kolejny tier, nowe wyzwania. Oczywiście powinienem postawić overclocka. Ten overclock powinien tutaj być już od jakiegoś czasu. Dodatkowo mógłbym postawić druidów ulepszonych pod środkową ścieżkę. Oni będą też więcej zarabiali ze skilli. Mogę nawet tego druida ulepszyć, on mnie też będzie healował. Im więcej, wiecie, im więcej farm będzie w zasięgu, tym więcej taki druid będzie zarabiał, więc może nawet warto ulepszyć mu zasięg. Tylko tutaj właśnie nie za bardzo jest miejsce na tych druidów. I teraz tak.
Zobaczmy, ile taki druid zarabia. 690. No rewelacji nie ma, ale tragedii chyba też nie. Patrząc na to, jak krótki czas odnowienia to jest, to wydaje mi się, że mega, mega spoko. 525 tysięcy zarobiliśmy tym tierem, więc to jest naprawdę dużo. Tu tylko 158 tysięcy dla porównania. Tutaj 276 tysięcy, ale pamiętajcie, że ja tutaj wchłonąłem masę czwartych tierów. No może nie masę, ale jednak trochę. Teraz tak, zbudowałbym paragon do samolotu, ale to automatycznie spowoduje, że ciężej będzie mi zbudować paragon do Dart Małpki, bo będzie... No bo samolot będzie, wszystkie wiecie, będzie mi ciężej o te przebicia, których potrzebuję. Więc wydaje mi się, że spróbuję najpierw zbudować paragon do Dart Małpki. To sobie posprzedajemy, te jednostki nie są mi tutaj w ogóle potrzebne. O, teraz mamy idealnie, zobaczcie, przebicia mega fajnie lecą. Najpierw zbudujemy paragon do Dart Małpki, postawimy go również tu na górze. Też może lepiej byłoby go na przykład tu postawić, ale postawię na górze, pewnie, że tak, postawię na górze w ramach eksperymentu. No i później na finalny tier Lycza postawimy sobie samolot. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak to by miało najwięcej sensu. Postawię tutaj tę Ice Małpkę, ona jest mega spoko. Muszę pamiętać o skillach, oczywiście, że zapominam. <laughs> Oczywiście, że zapominam. Dwie rundy do bossa, a zarobek jest, no naprawdę, zarobek jest jak marzenie tutaj w tym momencie. Idzie mega spoko. Nawet nie potrzebuję Paragon do Dart Małpki, żeby ten kolejny tier pokonać. Problem będzie głównie z piątym tierem. Zobaczcie, jak tutaj będzie szło. Idzie naprawdę spoko. Wydaje mi się, że i bez Paragon do Dart Małpki dałbym sobie radę. Jednak wydaje mi się, że chcę go zbudować. Jeśli chodzi o Dart Małpki, mam spoko ilość przebić, więc wydaje mi się, że powinien być... Ten paragon też powinien wyjść fajny. Myślę, że koło 30-40 poziom. Mamy 40 poziom. Oj, ale rozruba się dzieje na ekranie, jak zwykle. Punktami życia również nie muszę się przejmować, bo tak jak widzicie, mam ich naprawdę dużo. Dzięki tym wszystkim skillom, więc tak jak mówię, no jest mega spoko, nie muszę się przejmować zbytnio. Zapominam o używaniu overclocka na tę farmę. Ale spoko, to tak jak mówię, też nie jest jakoś mega, mega istotne. No i teraz będzie najważniejsze, czyli próba budowania paragonu do samolotu. W takim razie zaczynamy od najważniejszej rzeczy, czegoś, co nam wbije dużo przebić, czyli oczywiście latająca forteca. Ona zawsze, patrzcie, jak szybko wbija przebicia, z nią zawsze nie ma problemu. Paragon do samolotu jest mega spoko pod tym względem, więc... No i co, będę dostawiał jakieś spektry, jakieś inne rzeczy. W sumie nie ma znaczenia, gdzie postawię akurat ten paragon do samolotu. Gdybyśmy grali przeciwko Vortexowi, to miałoby to znaczenie. Natomiast tutaj nie ma, bo wiadomo, gdybyśmy grali przeciwko Vortexowi, no to musiałbym... Najlepiej wtedy paragon do samolotu, jak się gra przeciwko Vortexowi, najlepiej jest postawić po prostu możliwie jak najdalej, Najlepiej w miejscu, do którego Vortex w ogóle nie ma dostępu. To jest najlepszy możliwy wybór. Widzę, martwi mnie trochę, że nie mam za dużo miejsca na te lotniska, muszę je poupychać, ale myślę, że sobie dam radę. <laughs> Rozruba się tu dzieje na ekranie, ale najważniejsze jest dla mnie to, że już mogę zbudować paragon do samolotu, więc chyba to sobie zrobimy. Ewentualnie może dostawię jeszcze jakiś samolot, jak znajdę gdzieś miejsce. Na pewno tu jest gdzieś miejsce. O, chociażby tu. Możemy się tym zająć, niech będzie. O, jeszcze tutaj dodatkowo miejsce. Dobra, dwie rundy mamy do bossa, więc to jest już taki moment, że mógłbym ten paragon zbudować, więc go sobie zbudujmy. 41 poziom, bardzo dobry poziom. Ustawmy miejsce, w którym będzie działał skill. Idealnie tutaj, na powitanie. <laughs> Na powitanie bossa będzie działał. No i zobaczmy. Ja od razu odpalam... Czekajcie, o! Od razu gram skillem Glujanera. Pyk. I teraz lecimy. Pięknie ta umiejętność działa, naprawdę. Mega, mega, mega. Mogę nią spamować, też jest mega spoko. I już leci kolejna. <laughs> Dobra, no to mamy wygrane. W sensie ta wskazówka z tym skillem, którą ktoś z was mi podesłał w komentarzu, jest mega, mega dobra. W sensie z tym skillem do samolotu, no bo to jest naprawdę turbo OP generalnie. To jest faktycznie turbo OP, bo przecież skill do samolotu jest mega mocny, więc możliwość grania nim co chwilę, zobaczcie, ile on damage'a robi. Gram ponownie tym skillem, niczym się nie muszę przejmować. A nawet nie wszystkie tutaj ataki, wiecie, trafiają realnie, więc... Tak jak mówię, no to jest naprawdę... No i proszę bardzo. 3 miliony życia zostało, 1/4. Myślę, że bez problemu ogarniemy. Nawet nie musząc tutaj grać skillem. <laughs> Wydaje mi się, że już to mamy. Zobaczcie, dużo życia tracę, na to też warto zwrócić uwagę. Warto też uważać na ten sterowiec, który ten boss na nas wypuszcza. Ten jego specjalny, bo on jednak jest mega, mega mocny. No ale oczywiście udało się wygrać. Jeżeli dobrze widziałem, to teraz już tego nie sprawdzimy, ale tamta farma, jak sprawdzałem ostatnio, 700 tysięcy golda mi zarobiła, więc mega OP. O, najwięcej przebić. Patrzcie, zbudowałem ten paragon na końcu, a ma najwięcej przebić. Mega fajny boss, naprawdę mega fajny z tym farmieniem, super, z tymi skillami, super zabawa, polecam wam zrobić, jeżeli macie chwilę, macie okazję. Zrzućcie sobie cash dropa, żeby był prostszy. No i co? Ja nie zamierzam przedłużać, dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach, trzymajcie się ciepło, cześć!